Kameruje się?
Kameruję.
Czy się już nagrywa? No dobra, Wojtku, jaka jest największa wada GA4?
Na chwilę obecną powiedziałbym, że jest bardzo dużo rzeczy, które trzeba zrobić przy samym wdrożeniu tego narzędzia. To znaczy konfiguracja i dostosowanie pod potrzeby konkretnej strony, konkretnego biznesu no, wymaga dużo więcej zachodu niż w przypadku Universala, gdzie też w praktyce a większość stron już miała to w miarę ogarnięte, jak zaczynaliśmy proces SEO, a teraz, kiedy przychodzi nowy klient, jeśli ma starą analitykę, to trzeba mu GA4 wdrożyć, czy jeśli w ogóle zaczynamy działanie, zakładamy nową stronę, no to tam również wtedy trzeba trochę przysiąść nad tym Analyticsem, żeby go poprawnie skonfigurować. A twoim zdaniem?
Myśląc o największej wadzie GA4, do głowy od razu przychodzi warstwa danych pod e-commerce, to znaczy w Uniwersalu była ona zupełnie różna niż ta, która jest wymagana w GA4. Trzeba na nowo ją skonfigurować i wprowadzić na stronę. Jak to zrobić?
No trzeba tutaj jeszcze zaznaczyć, że to będzie różnie wyglądało zależnie od CMS-u, z którego korzysta nasz sklep internetowy. Część CMS-ów ma już wbudowane moduły do tego, część ma możliwość różnych wtyczek, na przykład dla WooCommerce'u czy dla Presty. Możemy sobie takie wtyczki zainstalować, one są najczęściej płatne. Natomiast część oprogramowań, część silników, nawet dla sklepów internetowych, jeszcze takiej funkcjonalności nie ma przewidzianej, więc tam jedynym rozwiązaniem jest to, aby wziąć programistę, który musi samemu napisać, skonfigurować, jaką warstwę danych dany sklep powinien wysyłać, aby Google Analytics 4 mógł ją poprawnie przechwycić i odnotować. Robiliśmy jakiś czas temu research, to było bodajże we wrześniu i wtedy stan był taki, że większość CMS-ów nie miała jeszcze tego dobrze ogarnięte. To się oczywiście z czasem zmienia, więc warto trzymać rękę na pulsie. Ale to nie jest tak, że GA4 ma tylko wady. Co twoim zdaniem jest największą zaletą nowej analityki?
Dla mnie, jako specjalisty SEM, największą zaletą jest sekcja reklamy, w której mogę sobie dzięki kilku kliknięciom porównać efektywność działań w kilku różnych modelach atrybucji. A dla Ciebie?
Nic. <laughs> Nie, no tak naprawdę wydaje mi się, że za pomocą GA4 będzie można lepiej zweryfikować skuteczność działań chociażby kontentowych, bo obecnie jest tak, że jeśli prowadzimy na stronie bloga, ten blog nam generuje ruch, ale patrząc w starego Analyticsa nie zawsze widzimy, czy ten ruch przekłada się na jakąkolwiek sprzedaż, ponieważ ten proces zakupowy jest rozbity na Na kilka sesji, na kilka wizyt na stronie, często te wizyty są z różnych urządzeń i teraz sfokusowanie na Google Analytics 4 wokół użytkownika, a nie stricte sesji, mam nadzieję, że będzie pozwalało lepiej mierzyć efektywność tych wejść na stronę, które zaczęły się od bloga i ich powiązania ze sprzedażą.
Czyli współczynnik zaangażowania top.
<laughs> Top.
No to Wojtku, na co należy zwrócić szczególną uwagę, konfigurując GA4?
Ja bym tutaj zwrócił na taką może mało oczywistą rzecz, jaką jest podłączenie danych z GA4 do narzędzia Looker Studio, dawniej Google Data Studio. W kontekście GA4 to było bardzo popularne rozwiązanie jeszcze jakieś pół roku temu, kiedy na szerszą skalę nam GA4 wchodziła z nowym trochę designem interfejsu i wtedy pojawiały się takie pomysły, żeby wówczas w Data Studio zrobić sobie właśnie taki dashboard naśladujący wygląd starego Analyticsa, tylko korzystający z danych z GA4. Natomiast też popularną praktyką jest zrobienie takich wewnętrznych dashboardów, które zaciągają dane czy z Analyticsa, z Facebooka, blendują je, czy też z innych źródeł i mamy w jednym miejscu dostęp do wszystkich źródeł. To jest fajne, ale w przypadku GA4 tutaj pojawia się nam jedno wyzwanie, mianowicie GA4 korzysta z systemu tokenów, które nam ograniczają liczbę żądań, jakie możemy wysłać do GA4, w sensie ile danych możemy zaimportować, zaciągnąć do takiego raportu. Więc im więcej mamy użytkowników, tym więcej zużywamy tokenów, im więcej mamy poszczególnych wykresów w naszym dashboardzie w Looker Studio, tym więcej tych tokenów zużywamy, więc szczególnie w ostatnim czasie, ponieważ to pojawiło się bodajże w połowie listopada ten system tokenowy, więc sprawiło dosyć sporo wyzwań dla osób, które korzystają z Looker Studio i wyświetlają tam dane z GA4. Jaka jest na to metoda? No, trzeba po prostu odpowiednio przemyśleć, co ten dashboard powinien zawierać, jakie dane rzeczywiście nam są, jakie dane tam są rzeczywiście niezbędne i czy każdy, kto ma obecnie do tego dostęp, rzeczywiście tego dostępu potrzebuje. A jeśli nie jesteśmy w ten sposób tych ograniczeń obejść, to trzeba się po prostu przerzucić na BigQuery i dane z GA4 najpierw migrować do BigQuery, a z BigQuery już do Data Studio.
W przypadku e-commerce uwagę należy zwrócić na wykluczenie witryn odsyłających. W GA4 jest ono całkiem sprytnie ukryte, ponieważ trzeba wejść w strumień danych, następnie w jego ustawienia. Dopiero tam wykluczyć m.in. bramki płatności, po to by raporty pozyskania i raporty ścieżki, które prowadziły do konwersji, były przejrzyste i opierały się na prawdziwych danych.
Kiedy najlepiej wdrożyć GA4?
Kiedy?
Kiedy?
Jak najszybciej.
A dlaczego?
Ponieważ potrzebujemy tych danych, między innymi dla porównania i temu, że kiedy wdrożymy GA4 1 lipca 2023, będziemy widzieli dane z dzisiaj, na dzień kolejny będziemy widzieli dane z wczoraj, a co z danymi z tamtego miesiąca? Jak brać porównanie, jak brać kontekst. Bez kontekstu dane są pustymi liczbami. Potrzebujemy kontekstu, by móc je dobrze analizować.
Dlatego jeśli nie macie jeszcze wdrożonego Google Analytics 4 na swojej stronie, to na blogu Delante znajdziecie obszerny poradnik w postaci e-booka, z którego dowiecie się krok po kroku, jak taką weryfikację, jak takie wdrożenie przeprowadzić, jak najważniejsze elementy skonfigurować. Tomku, tak szczerze powiedziawszy, twoim zdaniem, czy GA4 jest lepsze od starego Analyticsa?
Wiesz co, to jest tak z telefonami. Nowym i starym telefonem. Mają podobne funkcje i spełniają podobne zadania, natomiast robią to w trochę inny sposób. Więc czy jest lepsza, czy jest gorsza, no ciężko stwierdzić. Na pewno jest inna i na pewno warto się w nią zagłębić.
Więc dziękujemy za oglądanie tego materiału i mamy nadzieję, że Wam się podobało.
A jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tym, jak konfigurować i jak działać z GA4, zapraszamy na szkolenia.